Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku i już ItzTomexa atakują zombie, trzeba się ich pozbyć. Dajcie znać, ostatni materiał z tej gry bardzo wam się spodobał, więc jesteśmy z kolejną częścią.
Dzisiaj będziemy grali od zera do sił wojskowych.
Dokładnie.
Zaczynamy ze zwykłymi M dziewięć, a, a, planuje, a planujemy skończyć jako siły wojskowe amerykańskie, żeby nas przyjęli, ale musimy zacząć jak zwykły cywile z M dziewięć.
Co to jest? Przygotuj się na następną falę. M dziewięć, czyli jest w ogóle co zrobić, żeby być amerykańską siłą?
Trzeba tam jakieś levele powbijać.
Dobra. Co, co tu się dzieje? Czemu ten cywil postanowił smarować twarz? Podłogę twarzą.
Myję podłogę. Zaczyna się.
Aha, dobra, on się schyla, żeby...
Chowamy się.
A mamy, ej, mamy też yy, kabar. W sensie nóż mamy też?
No tak, nóż też.
Nóż kuchenny, dobra, wyciągam nóż kuchenny.
Nóż. Nóż i pistolet na start. O, leci Prime.
Nóż kuchenny, elo. Odczep się ode mnie.
Chłop umiera.
Koleś, odczep się ode mnie.
Nie żyje. Atakują mnie.
Gdzie? Widzę! Właśnie wszyscy przekierowali się na mnie. Jezu!
Musisz sobie poradzić.
Czemu oni się palą?
Bierz, bierz M dziewięć, plecy ci robi. Plecy masz.
Nie, nie widzę w ogóle.
Leży, amunicja.
Jaka amunicja, co?
Znalazłem amunicję. Czekaj, bo... Chodź do środka, musimy się obronić.
Ja idę gościa revive'nąć.
Ja też, musimy pomóc naszym kolegom.
Już się rewivowali. Ries zrobimy. Przetrwaliśmy my i nasi koledzy. Musimy stworzyć idealny świat bez zombie, taki...
Musimy dołączyć do amerykańskich sił wojskowych, a, zac-
Taki, stworzyć lepsze jutro.
a zaczynamy od zwykłych cywili,
Jezu, trzy bombowi?
którzy dopiero zaczynają,
A ja, jak każdy normalny Amerykaniec mamy pistola w szufladzie. Więc sobie go wzięliśmy już nic.
a lepsze bronie będziemy musieli dostać lub przejść rekrutację.
Gdzie ty chcesz przechodzić rekrutację podczas końca świata. Co to jest logo?
Nie wiem gdzie.
Parasite. O kurczę. Bestiariusz musimy zrobić. Musimy napisać książkę o każdym zombiaku. Jezu, ten piesek mnie goni.
Atakują mnie.
Co, co ja zrobiłem? E, Jezu, ja mam pięć zdrowia! Ratuj mnie!
Lecę, pomogę ci.
Leżę.
Biegnę. Poświęcę życie prawdopodobnie, nie żyję.
A, dobra, ja też żyję.
Pomagam ci. Ostrzeliwuję ich.
Jezu, sam pistol.
Dobra, zabrałem dwóch na siebie.
Dwóch chłopie, ja mam tu całą chmarę. Ale przecież nie będę ich robił wszystkich z tego. Z pistola, bo pistol mało, mniej zadaje niż nóż.
No wiem, ale nóż jest bardziej ryzykowny.
Ja wolę nóż.
Dobra, biorę nóż. Ja też biorę nóż.
Pamiętaj, że ten pistolet się kończy w końcu, nie?
Dobra, lecimy. No.
Nóż nie. Chyba że się stępi. Ale niestety tak nie ma.
Ginę, ginę.
Teraz. Tak, co pięć sekund go ostrzę, tak za każdym razem. Dokładnie tak.
Atakują mnie.
Jezu, jakiego ja mam aima zarąbistego.
Dobra. Ostrzeliwuj ich, za niedługo się skończy ta fala.
Ten, co myje podłogę w ogóle... Przepraszam, myje ulicę. Bądźmy tak, jak jest. Mówmy prawdę.
Zaprawdę nikt nas nie powinien oskarżać.
O Jezu! Nie żyję! Znowu! Czemu ja tyle ryzykuję tym nożem?
Pomogę ci. Pomogę ci. Ostrzeliwuj ich, a ja cię za ten czas rewajnę. Dobra, strzelaj.
Nie, ja nożyk.
Udało się, przeżyliśmy falę osiemnastą.
Czemu, czemu te zombiaki magicznie sobie poszły?
Chodź na górę, musimy się schronić.
I musimy odebrać ten zrzut od wojska, do którego niedługo do, dołączymy.
Szybko bierzemy zrzut.
No, dobra. Mamy zrzut. Oczywiście każdy dostał osobny. Mhm. Wrzucili to pięćdziesiąt zrzutów. For sale by owner.
Zombies incoming. Zaczyna się.
Skąd wiesz?
Uruchomię, uruchomię spawnery. Znaczy tfu, snajper, jakie spawnery.
Wiesz, że to kosztuje tysiąc punktów, tak w ogóle?
Dobra.
W ogóle, jakie punkty?
Poświęcę się dla, poświęcę się dla dobra tego narodu.
Jaki naród, co, gdzie, jak? Ile strzałów? Co jest tu może przybliżać? Jezu, i tak jest lepszy niż...
Ja ciągle z przybliżenia walę.
Ja wolę bez przy... Jezu! Co to jest za lewitujący?
Nowa rasa.
Co tu się w ogóle dzieje? Czemu? No to jest cywil z R P G-iem, jakby nie wiem jak. Pewnie już jest ten, niedługo będzie amerykańską siłą. O Jezu, widzę, że odpaliłeś, bo naprawdę to daje.
Musimy się ratować. Każda linia obrony się przyda.
Nawet taka?
Nawet te najmniejsze.
Każda jednostka, która może cokolwiek wskórać, niech to zrobi. Parasite, idź sobie. Biegnie. I ten też biegnie. I to.
Bierz upgrade'y.
Zabij insta. Z jednego...
Pomagam ci.
Teraz z jednego strzała wszystkie giną. Czemu tak jest?
Plecy. O, przyleciał. Oni od razu giną.
Szybko! No tak, bo jest takie ulepszenie. Tego lewitującego zabiłem na jednego strzała. No już nie ma, niestety.
Dobra, idę go z Habara.
Chciałeś powiedzieć z noża kuchennego. Co ty, upgrade'owałeś już?
Nie.
No dobra, chwila, gdzie są punkty?
Ej, bo tam zombie skacze na dachu. Tak. Nie wiadomo, czy skacze, czy tańczy i wychodzi na, na oba i jednak na żadno.
Zaraz powinniśmy już wygrać z nimi.
Jezus! Co tam się dzieje?
O!
Coś jest do revive'a, idę. Trze- trzeba kogoś podnieść.
Trzeba pomóc naszym przyjaciołom. O Jezu, on już prawie nie żyje. Ostatnie sekundy życia mu zostały. Dobra, ożywiłem go.
Ożywiłeś? Dobra.
W ostatniej chwili.
Zombiaki, co to ma być za niszczenie barykad? Biorę w ogóle jakąś kasę dostaję z tych zombiaków. A no tak, bo przecież ludzie zamienili się w zombiaki z portfelami swoimi. Ile to mi zadaje? Łe, dużo!
Nie!
Jezu, jak zawsze na dachu jest tego świństwa pełno.
Musimy obronić... Musimy obronić dach naszego budynku.
Kolejny zrzut.
Gdzie jest zrzut? Tu jest, mam zrzut.
Biegnę do zrzutu, ale po dachu. Tak szczerze?
Dobra, znalazłem zrzut. Odebrałem zrzut.
Dobra, to ja też idę odebrać.
Chodź na dach, musimy być bezpieczni.
Myślę, że jest bezpiecznie na ten. Na zewnątrz niż na dachu.
Poświęcę, poświęcę moje pieniądze, aby uruchomić snajpera.
Ja, jest, ja idę na dół. Bo ten.
To już dwudziesty dzień apokalipsy.
Na górze... Na górze nie można tego. Nie można używać noża, więc... Punkty!
Mamy dwudziesty dzień apokalipsy. Zombie już ewoluują.
Ile sprawdzałeś, ile masz pieniędzy z tych zombiaków?
No, dużo.
Ile masz?
Dziesięć tysięcy.
dziesięć tysięcy, ja mam osiem tylko. A no tak. Bo ty jesteś bardziej taki waleczny, ja jestem do obrony.
Musimy pomóc naszego, naszemu przyjacielowi, zaraz umrze. Chodź do środka, nasz przyjaciel umiera. Zabili go chyba, nie, żyje. Patrz, ile on ma. Dobra, on przeżył.
Co to jest tak w ogóle? Co to jest? Kup trzeci pistolet do odrodzenia. Po co? Czemu ten gościu skacze do sufitu? Bo jakby... Ten, ten gościu skakał do sufitu. O co chodzi?
Bo sprzedarli się do środka. Co się dzieje?
Gościu umiera.
Musimy uciekać. To się nie uda.
Wiedziałem, że budynek to zły pomysł. Co to jest? Obrońca!
Odbudowano barykady.
Odbudowano wszystkie... Jezu, uderzył mnie raz. Nożyk. Mogę przejść przez barykadę? Nie, nie mogę. No ty.
Pomagają nam. Z jakichś już broni palnych.
To się jest do revive'a.
O kur... Nie dam rady.
Ja dobra, revive, revive'nąłem go.
Dobra.
Jezu. W ogóle to jeszcze nie zwiedziliśmy tego miejsca.
No.
Co tu jest?
Ile idzie?
Tomek! Chodź, uciekamy, nie damy rady.
Czekaj, coś tu leży! M, M jeden sześć A trzy!
Kończy mi, kończy nam się bateria w kamerze. Kończy nam się bateria w kamerze, musimy uciekać.
Trzeba zdobyć nowe baterie. Na pewno jakiś gościu mia-, ma w kieszeni, w kieszeni te baterie. Na pewno. Znajdź jakiegoś gościa, co nosi spodnie. Teraz są wszyscy na jednego strzała. Strzelaj do wszystkich. It is emotional, stepping into a paradise.
Ej, ej,
It is emotional.
ej, Tomek, halo.
Tak.
To się nie uda, musimy stąd uciekać.
No.
Pada nam bateria, musimy kończyć naszą pierwszą część.
Niestety. Musimy znaleźć baterię i szybko nagrać drugą część. Nie zdążymy jej znaleźć. Nie nagramy tego. Co tu się działo?
Chodź, uciekamy!
Uciekamy!